Cześć, my już jesteśmy w Polsce, zatrzymaliśmy się na pyszny polski obiad w restauracji Orlik. Bardzo dobre jedzenie, sprawdzone przez nas co roku. I ostatni strój dnia, drugi, będzie bardzo podobny do tego, co był z dnia pierwszego, wygodny, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc na lewo zaczynamy od dołu. Japonki w kolorze srebrnym, skórkowe, z cyrkoniami, one zostały zakupione w River Island, spodenki lniane, koralowe z Forever 21 i bluzeczka, którą na pewno pamiętacie z mojego haula, jest to bluzeczka zakupiona w Penneysie. No i zegarek oczywiście również ten sam, Michał, okulary te same co i z pierwszego dnia, oczywiście fryzura a la Bitrup, ale dlaczego? Linki na dole, będzie wszystko wyjaśnione w vlogu. Makijaż bardzo prosty, tusz, podkład, puder, troszeczkę różu i tyle. Także wielka, jedna wielka prostota. Także my jesteśmy już w Polsce, wcinamy obiadek i dalej posuwamy do naszego domu rodzinnego i do zobaczenia, pa!